Cześć wszystkim. Odzywamy się z samochodu. O, proszę, tutaj ktoś sobie zajada. Hello. Jesteśmy w Blanchardstown przy Dublinie i przyjechaliśmy załatwić parę spraw. Jakich? Papierkowych? Taki słaby dzień, trochę wieje, nie? Znaczy deszcz nie pada, ale przez ten cały zeszły tydzień jakby non stop jakieś sztormy były. Cały czas padał deszcz i wiało strasznie mocno, tak? Także takie humory też nam już nie dopisują, także dzisiaj mamy wolne wszyscy. Wyszliśmy z domu i pójdziemy sobie coś zjeść do włoskiej restauracji. Ha, światłem się muszę bawić tu, o. I nie wiem, co dalej będziemy robić, ale postanowiłam, że się troszkę odezwę do was, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I stopped now. Gentlemen, do you want to be on TV?
Haydi. Haydi.
Wracamy do domku. Byliśmy w tej restauracji Milano, się nazywa, w Blanchardstown Shopping Center. Bardzo dobre jedzonko było. Mieliśmy pizzę. Co było jeszcze? Cannoli? Tak myślę, cannoli, coś z pastą takie.
Cannoli and what else?
Już nie pamiętam, no ale widzieliście na zdjęciu. I zjedliśmy sobie po ciastku, kawie, herbatce. Młody sobie zjadł lody. No i a mój mąż poszedł do barberów obciąć włosy. A my chodziliśmy z Santim do sklepów na zakupy.
Na zakupy. Tak, tylko po prostu. No i nic nie kupiliśmy. Piękne słońce świeci, o, mi bardzo słabo widać. Tak mówiłam, że deszcz padał, nie? Padał, padał przez tyle dni, a teraz piękne słońce wyszło tutaj, ale o, zobaczymy, co u nas będzie. U nas pewnie będzie padał deszcz, chociaż tu zaczyna kropić troszkę. Taki dzisiaj vlog będzie jakiś krótki pewnie. Znaczy nie pewnie, na pewno. I czekam w sumie na dwie paczki dzisiaj, także nie wiem, czy mi zostawi ją pod drzwiami, czy co oni tam zrobią. Zobaczymy, jak zajedziemy. No i to na razie. Patrzcie, gdzie zostawili mi przesyłkę. Pod drzwiami samymi. Wiecie. Masakra. Pod drzwiami zostawili. Jakby nie mogli przynieść tutaj na tył, nie?
For one?
Przesłanie. Dobrze, jesteśmy w domu. Otworzymy sobie tą paczkę z Bootsa razem. No, zostawili mi to. To był dostawca z firmy Nightline. I z tej firmy zawsze zostawiają paczki pod drzwiami, na klamce albo tak pod drzwiami. Zobaczcie, deszcz pada dzisiaj. No niedużo, no ale padał, jest mokry karton. A na przykład DPD zawsze jak przywozi, no to przynosi, jak nas nie ma w domu, to przynosi tutaj jakby od ogrodu, nie? Z tyłu domu, bo tam nie mamy bramy ani nic. Wchodzi pod drzwiami, na przykład stawia od ogrodu. A ci zawsze na zewnątrz, my mieszkamy tu przecież przy ulicy, także każdy może sobie wziąć tą paczkę, nie? To jest paczka z Bootsa. Boots to taka drogeria. A zobaczymy, co tu przyszło.
To tak. Dwa żele to są takie do higieny intymnej. Tam było... Jakaś promocja była na nie, to wziąłem dwa. W sumie złożyłam zamówienie tylko i wyłącznie z powodu tego, że była promocja na te kosmetyki Pixi. Chyba tak to się mówi, Pixi. Chciałam je wypróbować i była cena 3 za 2, czy za 2 się płaciło. One dosyć drogie są, bo po 30 euro, 34 jedna, także no zapłaciłam jakby 68 chyba. To jest tonik z retinolem. Wiecie co? Nie widać tutaj, bo strasznie słońce świeci. Zaraz to przeniosę. Retinol Jasmine Flower. Dużo widziałam o tych kosmetykach, chciałam je wypróbować, także zobaczymy. Taki bardziej peelingujący chciałam. Co tu mamy jeszcze? Tak. Peel and Polish z kwasem Lactic Acid and Papaya. 60 ml to i serum Overnight Glow Serum. Z kwasem glikolowym i co? Aloe vera tutaj jest napisane. Już moje serum się kończy. Aha, tutaj jest tak zamknięte. I pompeczka do tego. To chciałam mieć coś innego i po prostu wypróbować to. No i ten tonik, dobrze. To były 2 za 3. I co jeszcze wziąłem? A to. To jest taki krem Daily Boosting, to dla mojej teściowej na prezent, bo jedziemy niedługo. To jest taki normalny krem i serum. Jakieś, to jest z Bootsa, już nie pamiętam, ile kosztowało. Po 10 euro chyba? Coś w tym stylu. To takie podpaski tylko, o. Jakieś najzwyklejsze. A, i to. To dla młodego owocowe takie o, saszetki. W Bootsie można właśnie jedzenie kupić dla dzieci. To takie małe zamówienie. Z Bootsa, nie dużo. W sumie tylko na te kosmetyki najbardziej czekałam po prostu. No i co? Chyba na dzisiaj to będzie tyle. Byliśmy w księgowości, tam potrzebujemy papierów do banku. Także coś tam mamy, będziemy załatwiać. No, byliśmy na tym lunchu, tak jak widzieliście. Zapłaciliśmy tam chyba 62 euro. I polatałam po sklepach tak szybko, ale to tam nic nie kupowałam, bo już tu sobie zamówiłam i zamówiłam paczkę małą, małą taką z H&M-u, także czekam też na nią. Myślałam, że dzisiaj przyjdzie. No i tyle. Nic dzisiaj więcej nie robimy.
Tak mi się wydaje. Może dzisiaj będzie Love Island w końcu leciała, bo przez 2 dni teraz nie było. Bo ta prezenterka, co była z Love Island, nie wiem, czy ktoś oglądał, nie wiem, czy kojarzycie, może ktoś, kto w Anglii mieszka, to kojarzy, w Anglii, Szkocji. Caroline Flack popełniła samobójstwo, także jakby zawiesili program na razie. Przez tą pogodę ostatnio to strasznie takie ciężkie humory, ciężka głowa, bo nie można, znaczy byliśmy króciutko na spacerach, chodziliśmy, ale strasznie wieje wiatr, także z wózkiem też nie wyjdziecie naprawdę, bo i za chwilę pada co 2 minuty. Mam jakoś taki spadek energii ostatnio po prostu. Przez tą pogodę chyba, bo to taka byle jaka naprawdę. I też mój młody strasznie źle śpi teraz. Tak po 10 razy w nocy się budzi, także no ciężko. Dobrze, dzięki Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że to będzie taki krótki filmik. Z tego wszystkiego mi wyjdzie. Dajcie kciuka do góry, jeżeli Wam się podobało. I na razie.